Przeszukałem internet i znalazłem to. Tygrys OSCAL. I oto on w czarni. Nie ma odcisków palców, to dobrze. Góra może mieć troszeczkę, ale dół już nie. Czytnik linii papilarnych, również przycisk zasilania na odpowiedniej wysokości, podgłaszanie troszeczkę wyżej. Głośnik, tacka na SIM kartę, jack, to się teraz rzadko zdarza, mikrofon USB typu C i głośnik, więc mamy stereo głośniki i set fajnych kamer. Dobrze trzyma się w dłoni. Jest przeinstalowana folia na wyświetlaczu, aczkolwiek zdejmując tą pierwszą reklamową folię zdjąłem i drugą, więc na to trzeba uważać. Pokrowiec ochroni ci oczywiście kamerę dookulnie, a ekran głównie na rogach. Głównie. Odcisk linii papilarnych z boku, bardzo szybki, 90 Hz, co daje nam płynność. No i oczywiście w pełni polski benchmark, 2392 punkty, co to oznacza? Gry. I like. O. Bateria wytrzyma spokojnie cały dzień, a może nawet 2 dni. Przy 720p mamy 63% na baterii i 3 godziny na ekranie. Szedł Sasza szosą suchą. Szybko i pięknie. Jeszcze raz. Stół z powyłamywanymi nogami. Również szybko i pięknie. Jest również tryb rodzicielski. Znajdź urządzenie i przestrzeń robocza. 60 Hz oszczędzi baterię, lecz 90 zrobi wrażenie. Wow. No mają różnych modeli dużo. Kamera 50 megapikseli, wideo w 4K 30, jest dość duża ilość filtrów. O, i do takich mocnych, ostrych. Caption w HDR-ze możemy nagrywać. No dlaczego by nie? Beauty, ale to raczej na twarz. Jest piękność, jest i portret, jest i więcej. Pro, tryb makro, timelapse. A propos, z przodu Full HD.
Stereo głośniki.
Leżę i patrzę w sufit. Myśli wciąż kręcą się. Wiesz, co się stało dziś? Mam coś, co zmieni wszystko.
Sam tą piosenkę zrobiłem.
Tej nocy nie mogę spać, bo szczęście nie daje mi, nie daje mi.
W zestawie znalazłem szkło na ekran, czyli wszystko jest w zestawie, można byłoby tak powiedzieć. Piękny, OLEDowy, 90 Hz ekran, stereogłośniki, duża bateria, płatność zbliżeniowa, NFC i niska cena. Bardzo niska, można powiedzieć. W dzisiejszych czasach za niewielkie pieniądze można mieć konkretny sprzęt. Moim zdaniem w tym przedziale cenowym bije chyba wszystko, z czym miałem do czynienia. Jest konkret, mnie się podoba. Taki jako drugi smartfon na wypady, gdzie jak go rozbijemy, zgubimy, nie będzie tak szkoda jak najnowszego iPhone'a czy innego flagowca. Pozdrawiam, polecam, link w opisie.